Cześć, Zygmunt Rolicz z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam w tym odcinku, jak zrobić przeróbkę instalacji um, wodnej we własnym zakresie. Nie musicie wzywać żadnego hydraulika, wystarczy, że kupicie sobie tanie narzędzie, które kosztuje, nie wiem, około stu złotych, taka nagrzewnica. Um, wystarczy do tego jeden, do tego dokupić nożyce do cięcia, parę kształtek. Rura taka P P e, kosztuje cztery złote za, nie wiem, trzy metry czy cztery metry. E, no czekać teraz w tym okresie gorącym na jakiegoś instalatora, przypominam, mamy lato dwa tysiące dziewiętnaście, na kogokolwiek, jakiego, jakiegokolwiek fachowca jest ciężko. Tak więc y, pokażę Tobie, nawet jeżeli jesteś wykonawcą, jak zarabiać pieniądze na ta, takiej dodatkowej usłudze, którą możesz świadczyć bez czekania na, na fachowców. Tak więc jest to mega proste, nie potrzebujesz do tego praktycznie większego przeszkolenia niż te, które tutaj za chwilę zobaczysz. Mamy tutaj kreskę Witali, który tutaj dzisiaj jest statywem, który tutaj kręci nam to. Zaznaczył kreskę, o ile to musi być przesunięte. Widzisz, tutaj już mi się to mm, udało. Potrzebujemy do tego co? No, obojętnie w jakiej technologii potrzebujemy zawsze jakąś mufę, tak? Tutaj nie miałem mufy, nie chciałem się jechać do sklepu, wziąłem trójnik i go zaślepię, tak więc y, będziemy mieli tutaj jakby troszeczkę, no tak zrobione to, wiecie, trochę po partyzancku, ale wszystko będzie szczelne i, i, i zgodne z technologią. Oczywiście, jeżeli użyłbyś mufy, to by było to bardziej wskazane w tym miejscu, no ale ja się tego nie wstydzę i się pod tym podpiszę, także nie ma, nie ma problemu. E, musimy tutaj dokonać jakiegoś pierwszego cięcia, tak żeby... Musisz się upewnić, czy nie masz rury pod ciśnieniem, żeby ci nie chlusnęło wodą.
Gonna be you and me.
Do ciśnienia może.
Gonna be everything you you ever dreamed.
Kurwa.
Gonna be who
I tak wepchnę.
you need. Gonna be everything.
Czasami ze względu człowiek mm, sobie zbyt szybko przycina różne rzeczy, a potem leje się woda strumieniami. Tak więc mamy to już ucięte. Teraz możemy przystąpić do tego, żeby e, to połączyć z trójnikiem. Ja sobie tylko do, ładnie sobie to wezmę, tylko zapnę.
Działa, więc e, tutaj mamy teflonowe kształtki, które pasują na te rurki tej średnicy dwadzieścia milimetrów. E, mamy tutaj zieloną diodę, która wskazuje, że można pracować z urządzeniem. No to chcemy zrobić tak, żeby e, tutaj ta kształtka nie była do przodu, żeby potem nam z tynku nie wychodziła, czy z tyłu, żeby nie trzeba było pod to podkuwać. Ustawimy ją na bok. Tak więc no, teraz musimy trochę poczekać, aż się nagrzeje. To się wytnie. Oczekiwanie. Tu może coś zabawnego powiem w międzyczasie, żeby to nie wycinać. Spotyka się dwóch psychologów i jeden mówi do drugiego: widzę, że wszystko dobrze u ciebie. A on mówi, nie, czekaj, <laughs> zjebałem. Widzę, że u ciebie wszystko dobrze, a teraz powiedz, co u mnie słychać. Dobra, okej. Eee, możemy przystąpić do pracy. Jak widzicie, tu jest wytłoczone na to, żeby wsadzić do środka, a tutaj jest taki jakby węższa część, żeby nasadzić na to, tak? No i tutaj tym żonglujemy. Czyli teraz yy, pyk. Wkładamy. I około pięciu sekund czekamy, aż to się nagrzeje. Można liczyć sobie na głos. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyciągamy i wciskamy to w ten sposób. Tutaj zrobi nam się taki kołnierz. Nie okręcamy tego, nie manewrujemy tym. Ustawiamy to sobie, żeby to było ładnie zrobione. Widzimy, że już to, już to się nam trzyma. Teraz z jakiejś tutaj części, którą mam. Oczywiście dobrze byłoby to wszystko odtłuścić przed tym, z kurzu wyciągnąć i tak dalej. Nie zdarzył mi się nigdy przypadek, żeby coś przeciekało, aczkolwiek z mojego znajomego słyszałem, że właśnie gdzieś mu się jakiś tam kamyczek wdarł, piasek, piaseczek i tak dalej. I trochę mu to przeciekało. No, czerwone znowu. Na czerwonym trzeba stać. Pokaż widali, jaką mamy tutaj budowę może w międzyczasie. Jaki tutaj jest yy, rozgardiaż. No takie, no nie robimy pałacy non stop, ale robimy też takie mm, czasami łazienki, że naprawdę to trzeba <laughs> wchodzisz, to płaczesz, ale y, lubimy, lubimy takie rzeczy, takie wyzwania i, i, i nie, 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 nie kręcimy nosem. Zwłaszcza jak klient jest jeszcze fajny i, i dobrze rokuje na współpracę z tematami przyszłymi, to nie wzbraniamy się.
Dobra. Tutaj znowu wkładam. Ciach. Dobra, sobie ustawiam. Teraz to dotnę, żeby przyczepić. Dobrze jest dobre nożyce kupić, bo no, kupiłem takie w Leroy badziewia i już denerwują mnie trochę. Ciach. Bardzo tania technologia, nie trzeba do tego jakiegoś super sprzętu, rurki, kształtki, może rurki i kształtki nie są tanie, no jak każdy, w każdym zestawie, w każdym systemie kształtki nie są tanie, ale no rury kosztują cztery złote za cztery metry czy za trzy metry, tak więc no jest to naprawdę tanizna. Tutaj z jednej z lepszych kształtek na rynku są Sigmy, polecam. Ale generalnie, jeżeli kupicie nawet od różnych producentów, to to będzie ze sobą pasowało. Nie zdarzyło mi się jeszcze nigdy, żeby coś było nie tak. No dobra, i teraz sobie wstępnie to ustawiamy, czyli to ma być w tym miejscu. Patrzymy, gdzie tu trzeba przyciąć. Mhm. Dobra. Ok. No i ostatni element. Łączymy jedno z drugim, mając na uwadze to, żeby na kresce potem nam wypadło wszystko. Czekamy nasze pięć sekund. Ok. Ok. No i tym sposobem mamy zrobione dwa ładne, dwa ładne przyłącza. Witali, przyniosę Ci jeszcze takie coś. Tutaj masz akurat odstęp piętnaście centymetrów, więc tutaj będziesz mógł to sobie przykręcić jakimiś wkrętami, tu wkrętami i już będziesz miał ten rozstaw, który będziesz chciał. Będzie to w miarę w miarę stabilne, nie trzeba będzie tego osobno robić. E, są też do tego takie obejmy. Wiadomo, teraz to trzeba będzie wszystko ładnie podocinać, popiankować, ustawić długości, wysokości, ale no sama taka robota, widzicie, że nie, nie trwała długo. Taki powiedzmy jeden punkt, czy nie wiem jak tam liczycie, czy to jest punkt, czy to jest punkt, no, to już zwrot jest takiej maszyny, także na pewno się opłaca i mieć to w garażu u siebie też nie zaszkodzi. Jeżeli jest, zajmujesz się wykończeniówką, jakimiś łazienkami, to na pewno powinieneś takie coś robić. Teksy, miedzie i tak dalej, to za chwilę też pokażę, jak się robi miedź, mm, ale na tym to już poprzestanę i zrobimy to w nowym filmie. Dzięki, cześć. Jeszcze Wam tutaj chciałem coś dokręcić odnośnie ustawiania, hmm, ustawiania tutaj w jakiejkolwiek baterii. Jak widzicie, ona trochę jest chybotliwa. Łatwo popełnić błąd i wkręcić ją, zatynkować ją jakoś pod kątem, a później będziecie mieli problem z wkręceniem tutaj tej baterii sztorcowej. Takie rurki stalowe z gwintem pół cala z dwóch stron wkręcacie sobie w, tu, w to miejsce, w to miejsce. Potem sprawdzacie poziomicą, czy jest kąt, czy nie ma kąta, jak one odchodzą, bo na takiej płaszczyźnie, na takiej przedłużeniu o wiele lepiej jest ustawić, czy już będziecie mieli hmm, tutaj to dobrze ustawione, czy źle, nie? Bo tak to na takim małym kącie to ciężko jest to ustawić, ale jeżeli już będziecie mieli takie przedłużenie, takie ramię, jak zwał, jak zwał, to będzie po prostu to już wtedy o wiele łatwiejsze i na pewno Wam się to uda zrobić.